Tematy dnia, Sławek Mokrzycki, dzień dobry Państwu. Witam mojego gościa, Robert Zimniak, kandydat Europy Plus Twój Ruch do Parlamentu Europejskiego, numer 7 na liście.
Witam pana.
Z taką pewną nieśmiałością odnoszę wrażenie, Twój Ruch promuje młodych ludzi. Myślę o tej siódemce na liście.
Nie, skończę. Nie ma mowy o nieśmiałości. Lista ma absolutne zróżnicowanie, tak osobowe. Mamy pełny parytet płci, mamy pełny suwak, czyli naprzemienność płci i każdy na listach Europy Plus odnajdzie swojego kandydata.
Rozumiem, że sam pan sugerował, żeby być na siódmym miejscu.
Absolutnie, absolutnie nie.
No, to jest odpowiedź. <laughs>
Natomiast pamiętajmy o tym, że zwycięża ten, kto zdobędzie najlepszy wynik, a nie ten, kto ma jedynkę, dwójkę, trójkę bądź dalsze kolejne miejsca.
Czyli rozumiem, że poważnie traktuje pan Parlament Europejski. Tak się zastanawiam, że zwykle jest tak, że politycy doświadczeni traktują troszkę Parlament Europejski jak no, taką emeryturę. Wysoką. Rozumiem, że tu no, emeryturę na pewno nie chodzi w pana wieku, czyli chodzi o emeryturę w wymiarze finansowym, tak?
Absolutnie nie. Dalekie, dalekie są mi przesłanki finansowe, panie redaktorze. Natomiast poważnie myślę o zmianie pokoleniowej tak w polskiej, jak i europejskiej polityce. Mam 30 lat, jestem krakowianinem, nowohucianinem, jestem absolwentem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ukończyłem również prawo w Wielkiej Brytanii. Byłem stażystą w Konsulacie Rzeczypospolitej Polskiej w Chicago. Chciałbym ten kapitał wnieść do polityki, tak polskiej, jak i europejskiej. I jakby, proszę mi dać dokończyć, jakby z tym przesłaniem startuję, by młodzi ludzie doskonalili się, kształcili się, nie tylko w Polsce, ale właśnie korzystając z Erasmusa, korzystając z Sokratesa, kształcili się również w Unii Europejskiej, kształcili się na świecie, angażowali się w ruchy obywatelskie, miejskie, organizacje pozarządowe i ten zdobyty kapitał angażowali w politykę, ponieważ dzięki temu ona stanie się lepsza.
Pięknie. Zdobyty kapitał, wykształcenie niezłe, przyznaję faktycznie, ale no, muszę zapytać, jak w takim razie? Chciałbym wykorzystać ten kapitał, powiedział pan, w Parlamencie Europejskim. Konkretnie. Jak?
Zgadza się. No, moje wykształcenie predestynuje mnie do wszystkich komisji, które są komisjami no, około legislacyjnymi, komisjami sprawiedliwości, komisjami spraw wewnętrznych i jakby z tego założenia wychodzę, że wciąż zbyt mało prawników zajmuje się ustanawianiem prawa. Dlatego, że tak mało prawników zajmuje się ustanawianiem prawa, również europejskiego, a ono stanowi lwią część prawa polskiego w tym momencie. To prawo jest tak czasami kulawe i jakby kłopotliwe dla zwykłych obywateli.
No, przyznam, że trudno z tym polemizować. Zgoda. Nawet prawników brakuje w polskim parlamencie. Rozumiem, że to jest taki No, pierwszy start do dużej polityki i później Parlament Europejski, Parlament Krajowy ewentualnie.
Nie wykluczam również samorządu. Jestem bardzo związany ze swoją społecznością lokalną, czyli z Nową Hutą. Jeśli mi się nie uda, chociaż nie zakładam tego, bo każdy człowiek sukcesu musi zakładać ten sukces. Wobec tego, jeżeli miałoby mi się nie udać, będę starał się realizować na płaszczyźnie samorządowej, by wciąż zdobywać to doświadczenie, by wciąż wsłuchiwać się w głos moich współmieszkańców.
No dobrze, ale wróćmy do Parlamentu Europejskiego, tym bardziej, że 25 maja najpierw wybory europejskie, później wybory samorządowe, a dopiero w przyszłym roku krajowe.
Jasne. Zgadza się.
Aleksander Kwaśniewski pomaga? W tych teraz, przed...
Absolutnie. No,
Absolutnie właśnie, absolutnie tak, czy absolutnie nie?
absolutnie tak. Absolutnie tak.
No ale te 2%, o których mówi Janusz Palikot, które wnosi Aleksander Kwaśniewski.
Oczywiście, że wiem, o które 2% pan redaktor pyta.
No właśnie. Nie o te 98, tylko o te 2.
Ja powiem, że no, przewodniczący ma prawo do tego, żeby w jakiś symboliczny sposób ocenić jakby potencjał pana prezydenta. Ja uważam, że to jest troszeczkę jak z lądowaniem na Księżycu i tym małym krokiem dla człowieka, ale wielkim krokiem dla ludzkości. On być może w suchych sondażowych statystykach to jest kilka procent, 2, 4, każdy ma prawo do tej oceny, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o takie odium i nimb prestiżu, patronatu honorowego, który sprawuje, jest on naprawdę potężny, ponieważ jest bardzo niewielu Polaków, którzy oceniają źle prezydenta Kwaśniewskiego.
No pan, ale to się, ale zgoda.
Większość ocenia go znakomicie.
Ale to się, no ja nie wiem, czy większość, ale to się może zmienić, choćby ostatnie informacje o no takim, no, dorabianiu, mówiąc prosto. Znaczy nie oceniam dorabiania jako takiego, tylko dorabiania akurat u polityka ukraińskiego, który współpracował wcześniej z Janukowyczem. W związku z tym no, jest pewne odium takie negatywne ciążące na Aleksandrze Kwaśniewskim i stąd moje pytanie o to, czy to nie będzie w drugą stronę. Czy to nie tak, że ach, liczyliśmy, że on pomoże, mało, że nie pomógł, to jeszcze zaszkodził.
Po pierwsze, panie redaktorze, nie jestem ja prywatnie człowiekiem, a tym bardziej nie sądzę, żeby moje ugrupowanie Koalicja Europa Plus, Twój Ruch, było zdania, że ktoś gdzieś zarabia jakoś pokątnie, żebyśmy wchodzili komuś do kieszeni. Ma prawo absolutnie do tego, żeby zarabiać, również doradzając, a jakby ten potencjał intelektualny, potencjał doświadczenia jest ogromny. Natomiast i pamiętajmy, że w tej spółce ukraińskiej, o której mowa, w tej samej radzie dyrektorów, która właśnie doradza, jest syn Joe Bidena, czyli wiceprezydenta USA. Tam nie ma żadnych, sprawa jest absolutną wydmuszką, tam nie ma żadnych...
Ale ja proponuję, żebyśmy pozostawili tę ocenę jednak widzów, a nawet nie tyle widzów, ile wyborców, bo to jest kwestia... No, bo...
Ja pozwolę sobie tylko na jedno jakby podsumowanie. Ta spółka, o której mówimy, jest spółką, która jest głównym podmiotem, który wydobywa gaz na Ukrainie. Jeżeli prezydent Kwaśniewski ją wspiera, to znaczy, że wspiera niezależność energetyczną Ukrainy wobec Rosji. Pamiętajmy o tym.
Ciekawy wniosek, ale wróćmy do polityki krajowej. W takim razie podoba się panu forma kampanii wyborczej? No, żeby nie szukać daleko, Ryszard Kalisz mierzący się w pasie. Jakie to ma znaczenie dla tego, co będzie się działo ewentualnie w Parlamencie Europejskim z Ryszardem Kaliszem? Nie wiem.
Ja mogę powiedzieć, co mi się nie podoba. Nie podoba mi się, że nie czuję wyborczych emocji. Nie podoba mi się to, że spotykając się z mieszkańcami nie widzę chęci partycypacji, nie widzę chęci uczestnictwa, widzę pewną ignorancję, być może uzasadnioną i
No ale to wasza polityków wina, no właśnie.
tutaj musimy się uderzyć w pierś.
Mhm.
Życzyłbym sobie i będę apelował o wielką frekwencję i naprawdę frekwencja, uczestnictwo na jakikolwiek podmiot będziemy, na jakąkolwiek koalicję czy ugrupowanie będziemy głosować, jest najważniejsza. Oczywiście głosujmy na listę numer 5 Europa Plus Twój Ruch. Natomiast czy mi się podoba, czy nie ta forma? Wydaje mi się, że ludzie z tak dużym dorobkiem, dorobkiem takim jak profesor Jan Hartman, jak poseł Ryszard Kalisz, mogą sobie pozwolić, i nawet to jest mile widziane, przynajmniej w moich oczach, na odrobinę dystansu, na pokazanie takiego no, czysto ludzkiego, bardzo powszedniego podejścia, prawda, na żart,
Czyli w pana wydaniu do 25, do 24 maja nie możemy liczyć na żadne happeningi czy tego typu wyskoki. Mierzenie się w pasie, no bez sensu, rozumiem. Bo to przegrałby pan z Ryszardem Kaliszem, więc...
W moim przypadku <laughs> absolutnie bym przegrał, jeżeli chodzi o dorobek polityczny, a on jest...
No i z pasem też, tak.
No, przypuszczam, że mam lepszą przemianę materii ze względu na wiek. Natomiast w moim przypadku stawiam na moje dość bogate, mimo młodego wieku, CV, na moje kompetencje i jakby tego można się spodziewać z mojej strony.
No, zobaczymy po 25 maja. Dzisiaj dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę Państwu, Robert Zimniak, kandydat Europy Plus, Twój Ruch do Parlamentu Europejskiego, numer 7.
Dziękuję również. Lista numer 5.
Dziękuję bardzo.
Miejsce numer 7. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.